Dzisiaj ekrany wszystkich smartfonów są pokryte szkłem, ale mają jedną dużą wadę. Nawet lekki wstrząs może spowodować uszkodzenie urządzenia. Dlaczego więc ekrany telefonów są wykonane ze szkła, a nie z innego trwałego i taniego materiału, takiego jak plastik? Plastik jest znacznie bardziej odporny na upadki niż szkło, ale jeśli wybierzesz smartfon z plastikowym ekranem, będzie działał znacznie wolniej. Szklany ekran dotykowy jest bardziej wrażliwy na dotyk i bardziej responsywny. Kolejną wadą ekranu z tworzywa sztucznego jest jego niska twardość, co oznacza, że będzie on bardziej podatny na zarysowania. Kiedy Steve Jobs po raz pierwszy pokazał światu iPhone'a, miał on plastikowy ekran podobny do iPoda. Jednak już następnego dnia Jobs zażądał wymiany ekranu w pierwszym smartfonie Apple na szkło, zanim trafił on w ręce klientów. To była niemożliwa misja, ponieważ technologia jeszcze na to nie pozwalała. Jobs chodził z telefonem przez jeden dzień, zanim jeszcze go uruchomił, po czym powiedział swojemu koledze Jeffowi Williamsowi: Wszystko jest świetnie, z jednym wyjątkiem. Cały dzień nosiłem przy sobie telefon i porysował mi się w kieszeni. Nie wiem, czy to były klucze, czy coś w tym stylu, ale jest porysowany. Potrzebujemy szkła. Szkło ekranu smartfona jest generalnie odporne na zarysowania. Nie musisz się martwić, że klucze w tej samej kieszeni mogą uszkodzić ekran. Dlaczego więc szkło może być zarówno odporne na zarysowania, jak i podatne na upuszczenie? Mówimy tutaj o twardości, która jest bezpośrednio związana z kruchością. Materiały, które się nie zginają, szybko się łamią. Dlatego misją producentów telefonów jest znalezienie równowagi między wytrzymałością a kruchością. Od kilku lat znaleziono rozwiązanie – szkło Gorilla Glass. Nawet jeśli ta opcja nie jest idealna w przeciwieństwie do zwykłego szkła, szkło Gorilla jest znacznie bardziej odporne dzięki dodanym składnikom chemicznym. Jest praktycznie odporne na zarysowania i może wytrzymać upadki z kieszeni. Zwykle szkło do smartfonów jest wykonane z tlenku glinu i dwutlenku krzemu z ultracienką warstwą tlenku indu lub tlenku cyny, dzięki czemu można dotykać ekranu, nie uszkadzając go. Szafir, materiał z tlenku glinu, może zastąpić szkło w niektórych smartfonach, ale powoduje też, że są one cięższe. Istnieje również szkło glinokrzemiankowe, które ma właściwości zbliżone do szkła Gorilla. Charakteryzuje się również odpornością na uderzenia i zarysowania. Nowe telefony z najwyższej półki są odporne na zarysowania i wstrząsy. Jeśli pokryjesz szkło swojego smartfona folią ochronną lub nawet szkłem, istnieje duże prawdopodobieństwo, że powłoka zarysuje się znacznie szybciej niż prawdziwy panel. Będzie to również miało negatywny wpływ na przejrzystość i wydajność ekranu. Może też zmniejszyć zasięg telefonu, choć po nałożeniu powłoki ochronnej na ekran wygląda on jak oryginał, niezależnie od jego rodzaju. Jeśli masz drogi telefon i chcesz go chronić, zastosuj szkło Gorilla Glass, szczególnie wtedy, kiedy twój telefon przez twoje roztargnienie często narażony jest na upadki. Chronisz ekran swojego smartfona? Napisz w komentarzach.